Siemano, to ja, czyli Łukasz z kanału Muzyk na Gospodarstwie, a dzisiaj kontynuujemy wczorajszą akcję. No i dobra, tu od tej lewej strony jadę, bo tu na wiosnę było pod kukurydzę gnojone, ale krzywo załadował, ja pierdzielę. Beznadziejny operator. I jeszcze pół wlezie. Może trochę więcej, jak pół. Zawsze to coś, a chcemy to teraz rozrzucić, bo to będzie przeszkadzało w talerzowaniu. Zresztą taki jeden rozrzutnik to bez sensu później się na wiosnę z tym szczypać.
A few moments later.
Tam robota skończona. Czemu ja to tak mam? No to teraz tutaj już wziąłem jedną łyżkę gruzu. To się koparka ładowarka przydała najlepiej. Bo jednak to nie jest to takie nabieranie. To jest tupa blada. Ale tylko kurde gwoździ nie było w tym.
Trochę to muszę, o, ten gruby gruz odsunąć, bo mi to nie przypasi się tutaj. Jakoś się tak wcisnąć. Jakoś się tak wcisnąć. Słabo z tym nabieraniem tego gruzu. Powiecie, że zły operator. Ja nie mówię, że nie. Ale to najbardziej by się taki krokodyl przydał jak w koparce, nie? Koparko-ładowarce w sensie. No ale ile się da, powrzucam. I spróbuję potem, wiecie, powjeżdżać i pozbierać to. Tego grubego też trochę rzucę, no trudno. To i tak na wierzch przyjdzie... Wiecie co przyjdzie na wierzch? To jest dziurawka, to się porozbija. Na wierzch, proszę Państwa, przyjdzie taki tłuczeń. Bo nie będę tego raczej betonował. Ja zobaczę, to przyjdzie taniej. Czy beton? Ale wiecie jak to beton. Beton popęka. Co to było? Weźmiemy trochę tego. Jakoś ten mój plan działa. Idzie tutaj wjeżdżać, idzie nawet wyjechać. Troszkę jeszcze by trzeba było tu nawrzucać, ale to mi przeszkadza. Bo jest tylko jeden kąt, pod którym mogę wjechać, bo tu jest ta płyta, nie chcę na nią wjeżdżać, bo naprawdę nie wiem, jaką ona ma nośność, ta z szamba. To muszę upierdzielić, ale to jest lany kurna beton. Jeszcze za Niemca robiony, żwirem, kamieniami zbrojony. To nie jest lekko, kurde to. Dlatego przytargałem ciężki sprzęt i zaraz zobaczymy, czy da się coś z tego ugryźć, czy nie. I o dziwo, mam też okulary, więc jako takie BHP będzie.
No generalnie ciężka sprawa z tym jest. Bardzo ciężka. Kurde, topornie to idzie. <laughs> Ale mój pomysł jest dobry. Trzeba nacinać i po kawałku po prostu odbijać. Zajmę się po prostu tym jutro. No jutro, nie? Albo jak wrócę z roboty. Wybrałem ile się dało. No, ten gruz tutaj jeszcze rozgarnę. Już można wjeżdżać daleko, już normalnie da się wyjechać. Tu jeszcze podsypać by trzeba było, ale to wybiorę jak to zetnę, ten róg, nie? Bo tutaj mnie to przeszkadza, żeby tu wjechać. Tak przy ściance. Zresztą tur jest węższy, łycha jest węższa jak traktor. I to już, że tak powiem, dużo mi przeszkadza. Ale to nie szkodzi. Tamto chyba będzie łatwiej rozbić, bo już widzę, że jest popękane. Potem się po prostu będzie brało na łychę, cofało, wysypywało, brało na łychę, cofało, wysypywało. Jadę to wysypać. O kurde, a ja tak w gnój cofałem. Zarąbiście właśnie jakaś butelka wypadła, nie? Ktoś mi butelkę po browarze wrzucił do tego, do kompostu. Ja ten kompost tutaj wysypię na tą pryzmę. Przy okazji to się wymiesza z obornikiem, jak będę rzucał i będzie spoko. Bo to jest takie, wiecie, kurde, naprawdę przekompostowane w cholerę i to dobrze będzie zmieszać z obornikiem. Jednak. No, będziecie zadowoleni. Już się kupa robi, zaraz trochę do przodu podjadę. Coś mi się nie podoba ten dźwięk taki. Taki jakby luźnej blachy gdzieś. Krzyczący taki. No i git. Tak będzie dobrze. Fajnie się to, mówię, zmiesza. O. Teraz sama słoma idzie, to co tu wywiewa. Coś tam stuka, chyba jakiś kamień. Idę, żeby w mordę nie dostał. O, zaparkowałem go na razie tutaj. No bo dzisiaj już nie będę woził. Jutro będę musiał tylko prawdopodobnie go odpiąć, bo jeżeli przyjedzie mi w końcu wyrywać no, pniaki, to chciałbym jutro uporać się z tym polem, żeby pszenicę zasiać. To jest oczywiście plan nierealny, więc się pewnie nie uda. Ale jak się nie uda, to dalej będę tu działał. No i z ziemniakami, nie?
Dobra, zobaczę, czy to do... Nie wiem, ile materiału nagrałem, zobaczę, czy to dorzucę do tamtego odcinka, który myślałem, że pójdzie sam z pierwszego wywożenia tutaj tego dziadostwa. Czy to będzie osobny? <clears throat> Nie wiem. Zobaczymy. Ale jak coś, to trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara, cześć.